Siemaneczko, dwudziestego lipca, godziny poranne, chyba około godziny dziewiątej, zaraz wyjeżdżamy z jęczmieniem. A dlaczego dzisiaj, nie wczoraj? E, I więcej informacji, jak już będziemy w kabinie, sprawdzę, czy są wszędzie światła, kierunki sobie sprawdzimy w kabinie. Zabezpieczenie plandeka, tu się wszystko trzyma. Także zaraz startujemy. Kierunków nie trzeba sprawdzać, bo się na tym w ciągniku wyświetla. Dobra, to jadę, nie? Przed nami sześćdziesiąt kilometrów, a już wam mówię, która jest godzina. Godzina jest dziewiąta zero pięć, także za dwie godziny, koło godziny jedenastej powinniśmy być na, być na miejscu. I co? Tu mnie zapytać, dlaczego mam głośnik, sobie już go włączę, żeby podczas jazdy się tu nie bawić. Gdyż e, głośnik działa przez Bluetooth. Tutaj e, do radia muszę mieć do radia muszę mieć e, kabel. I to jest uciążliwe, ten kabel mi tu lata, trzeba ten telefon trzymać przy tym kablu. A tu człowiek jest coraz bardziej wygodniejszy i nie chce się po prostu, nikogo tam nie ma pod przyczepami i nie chce się po prostu go podłączać i się z tym męczyć. A Kamil pokazuje, że jest wolne, to jedziemy. Światła są, dokumentów nie trzeba już zabierać. Co tu jeszcze? E, żadnych dokumentów do skupu też chyba nie chcą. To co, tylko jechać w takim razie. Hamulce mamy podłączone. Dobra, chyba o niczym nie zapomniałem, także gonimy. Najgorszy odcinek drogi przejechaliśmy, masakra jakaś. dwadzieścia dwa kilometry na godzinę i nic szybciej. Takie warunki, pełno samochodów jedzie nad morze, pełno ciągników. A ta droga to jest naprawdę, naprawdę wyzwanie, żeby to przejechać, to można się nieźle napocić tutaj za kierownicą takiego ciągnika.
I co, wracając do jakichś tam informacji. Mm. Pokropiło nas wczoraj na, na wieczór, na, na wieczór zaczęło mocno padać, ledwo zdążyliśmy ściągnąć przyczepy z pola. Dobrze, że wszyscy byli w domu, szybka reakcja, udało nam się schronić przyczepy przed deszczem. Jęczmień zaczął e, sypać lepiej, e, do czterech i pół tony, także trochę się ten plon poprawił. E, I nie udało nam się skosić wczoraj tego jęczmienia, nawet kurde już nie mamy przyczep dzisiaj, dlatego zasuwam też z tym jęczmieniem. A powinienem jechać wczoraj, ale to za chwilę. Dzisiaj będzie jęczmień opanowany cały i będą chłopaki, albo ja już zdążę zjechać, będziemy zakładać stół do rzepaku i będziemy chcieli dzisiaj zacząć kosić ten rzepak. Jutro planowalibyśmy go skończyć, jeśli zdążymy przed kolejnymi burzami. Jakby wczoraj nie popadało, to dzisiaj e, już by mogli wyjechać o, dziesiąt, o dziewiątej, dziesiątej w ten rzepak i byłoby idealnie, przez cały dzień ładnie by obskoczył. E, ale co tu teraz dalej powiedzieć? Odnośnie tego jęczmienia, e, mały taki update, bo, bo, bo mieliśmy, mieliśmy jechać wczoraj, wczoraj byłby filmik na kanale, ale wyobraźcie sobie, że jest ta ulewa, ta burza i tak dalej. Zjeżdżam do domu, no to mówię co, żniw, e, żniw na dzisiaj będzie koniec. Pojedziemy sobie z jęczmieniem na spokojnie, także człowiek sobie nawet troszkę odpocznie, e, a nie taka ciągle pogoń, pogoń, pogoń. Bo wczoraj to już w ogóle był tak napięty grafik, że masakra, wróciłem z pracy, nie wiedziałem za co się wziąć. No i podkusiło mnie zadzwonić do, do firmy, tutaj do Sufletu, do Gołańczy, gdzie jedziemy z tym jęczmieniem browarnym. A oni sobie e, odpowiadają mi na pytanie, do której pracują, że już zakończyli pracę, że do piętnastej czy do szesnastej pracują i że już nie mam po co przyjeżdżać. No i trochę śmiech na sali, tu jest pełnia żniw. Niektórzy nie mają na co kosić, nie mają przyczep, a oni sobie e, pracują do piętnastej, do szesnastej w sezonie. Nigdy tak nie było, zawsze był ten skup do późnych godzin nocnych. No ale no nic nie zrobimy. Dla, dla mnie to jakaś porażka, ta sytuacja wczorajsza. Dzisiaj, dzisiaj trzeba gonić, ruch niesamowity. Kurde, nie wiem czy mam to nagrane, jadę sobie za gościem, drzwi mu się otworzyły i paczka mu wyleciała z busa tego, co akurat widzicie. A my akurat jesteśmy w Szamocinie, zaraz będziemy podjeżdżać pod Ostrą Górę, także otworzymy szyberdach, zobaczymy jak sobie poradzi. Osiągnęliśmy trzydzieści dziewięć na godzinę.
O, jak spada. Ale ma ciężko, ładnie go tu trzyma. piętnasty bieg. Czy wjedzie na tym piętnastym? Dawaj, dawaj. Załączył sobie dodatkową moc, zobaczcie. Ciężko stęka, ale nie pęka. To jest właśnie sześciocylindrowy ciągnik, zobaczcie. Męczy się, męczy, ale trzyma. Zobaczcie, te obroty spadają powoli. I chyba wejdzie na tym piętnastym biegu, czyli jakby nie, nie mielibyśmy ekobiegu, to byłaby tylko redukcja o jeden bieg, a tu jest naprawdę góra dla zestawu z, z dużym ciężarem, to jest naprawdę fest góra. No i zaczyna się rozpędzać pod górkę. Kąt się zmniejszył, a turbina ładnie pompuje. Ciekawe, jakbym taką do samochodu założył. Jaka decyzja? Czy co to w depozyt idzie, czy na sprzedaż? No nie, no będę wjeżdżał, no ale nie przejdzie parametrów, no to co? To co jak wtedy zrobić? To nas... No bo coś się zastanawialiśmy, nie? Teraz nie wiem. I jesteśmy na miejscu, jest godzina... Godzina dziesiąta pięćdziesiąt. Nie ma kolejki, także idealnie, fajnie, szybko wrócimy. E, także mocno tam wspomogę chłopaków i będziemy działać. Zaraz gdzieś tu się zatrzymamy, rozplandekujemy i, i wjeżdżamy na wagę. Fajnie, udało nam się dojechać bezpiecznie. Tutaj jakiś kombajn się rozkłada. Dobra, turbina niech się chłodzi. Nagrywa ta kamera, nagrywa. Dobra, my idziemy wtedy rozplandekować to szybko.
Ja akurat zjeżdżam z wagi, na wadze pokazało trzydzieści trzy tony siedemset dwadzieścia kilo. Nie ma kolejek, ustawiamy się pod jakiś tam koszt, czekamy na analizę i myślę, że od razu będziemy wysypywać. Co się dzieje na placu, to jakiś Zetor z jakimiś przyczepami, jakiś Fendt, tam jakiś Deutz-Fahr, tam drugi, jakaś ciężarówka. Eee, I nic tutaj więcej się nie dzieje, cisza, spokój, żadnego tłoku. Eee, na firmie informacja, że eee, firma skupuje tylko i wyłącznie jęczmień browarny, nie wiadomo czemu. Także z niczym innym tutaj nie przyjedziemy. W związku z okresem żniw taka informacja tam została podana. I może i dobrze, i źle, bo co roku były jakieś tam większe kolejki. Eee, na samej wadze w ogóle wszystko idzie na jedną wagę. To znaczy idzie na dwie wagi, ale jeden pracownik obejmuje. Widać jakieś redukcje w kadrach, nie ma ludzi do pracowania i tak jakoś to jest smutno. No dobra, czekamy na analizę. Jest godzina dwunasta zero sześć, a akurat będę wyjeżdżał, jestem po zważeniu, także tutaj bez lipy i bez ściemy przedstawię wam parametry. Eee, pokażę wam, ile tutaj to wszystko wyszło. Czekajcie, czekajcie, gdzie tu są parametry? Waga masakra, nawet dwudziestu ton nie było na dwóch przyczepach, nie? Gdzie to jest dwunastka, a na H L K, H L K normalnie tam pszenicy nawet też dwanaście zmieści, masakra. Tak jak mówiłem, ziarno mega, e, mega, mega lekkie. Tutaj mam odmowę przyjęcia i, i papierek e, na depozyt. Tutaj wezmę kamerę i uciekamy. I uciekamy, nie ma tutaj czasu. Tutaj mogę wam pokazać, czekajcie, tutaj macie wagę na zestawie, na, na zasławce oraz na, e, na H L C. I parametry, parametry jakościowe tutaj, żeby nie było żadnego oszukaństwa, kłamstwa. Macie tutaj e, parametry jakościowe.
Wilgotność trzynaście sześć. Masakra. Coś tu jeszcze? Nie, chyba wam wszystko już pokazałem. Odmiana Irina. Gościu mówi, że osiemdziesiąt procent jęczmienia, co przyjeżdża, nie przechodzi. E, są nadzieję, że w zachodniopomorskim tam niby padało więcej, gościu mówił. Ale tam jeszcze żniw nie zaczęli, dopiero będą kosić, bo te jęczmiona jeszcze nie doszły. Dobra, ruszamy, nie ma czasu, bo te jęcz... Dobra, świata wszystko mamy, plandeka spakowana, łańcuchy pozakładane, burty, zaczep, e, burty pozamykane, no to zasuwamy. E, no gościu mówi, że jęczmiona w ogóle nie przychodzą. E, w zachodniopomorskim będą kosić. Co tu jeszcze chciałem dodać? E, uciekamy, uciekamy, za niecałe dwie godziny powinniśmy, powinniśmy być na miejscu. Jest masakra, katastrofa, klęska, klęska, klęska. E, szybko licząc to na plonie oraz na tych parametrach, że ten jęczmień jest, że ten jęczmień jest, e, jak to powiedzieć, jest paszowy. Na samym, na samej, na samych tych parametrach, to, że jęczmień jest paszowy, a nie jest, nie jest to browar, tracimy e, dwie, dwie stówki na cenie nawet przeszło. E, odejmując, e, odejmując e, od tego e, również e, mniejszą wydajność, to jesteśmy tutaj na naszym areale dziesięciu hektarów niecałych, tak jak dobrze liczę, jesteśmy dziesięć tysięcy złotych do tyłu, czyli w tamtym roku chyba robiłem filmik, że jesteśmy dziesięć tysięcy do tyłu, czyli tutaj kolejny rok z rzędu jesteśmy dziesięć tysięcy do tyłu. Kolejny rok w plecy, a ja zasuwam, zasuwam e, do domu. E, jutro mają być te opady. E, chłopaki stwierdzili, że nie będą się męczyć z zakładaniem tego stołu, bo zakładanie z tego stołu do naszego headeru to jest, no, nie wiem, e, cały dzień to jest zakładania się, namęcz-, namęczenia tego wszystkiego. E, postanowili, że kumpel przyjedzie do nas, będzie kosił rzepak, my wlatujemy w pszenicę, spróbujemy załatwić jeszcze jedną zasławkę, jedną przyczepę i chłopaki będą kosić na dwa kombajny. Ja już tu zasuwam na pełnej, na pełnej do domu, żeby tutaj e, były te przyczepy. I co, kosimy dzisiaj, e, jęczmień jest już skończony. Prawdopodobnie chłopaki skończyli jęczmień, wlatują w pszenicę, kumpel wpada w rzepak. I co, widzimy się w kolejnych vlogach. Jest masakra, masakra, masakra. I nic, nic tutaj więcej dodać. Ja się z wami żegnam. Chyba się żegnam, to będzie na tyle w tym vlogu. A kolejny vlog będzie z pszenicy, z rzepaku, więc wszystkie, wszystkie informacje zostaną przedstawione w kolejnych vlogach, także sto procent rzetelnego infa, sto procent szczerości z wami. Dajcie znać, jak tam u was przebiegają te żniwa. I co, ja się z wami żegnam. Na razie, trzymajcie się, powodzenia, hej.